Dzień dobry Państwu, bardzo proszę o uwagę. Towarzysze i koledzy, to jest bardzo ważna chwila. Chciałem powiedzieć, że dziś ukonstytuowałem Radę Ocalenia Tenkraju. W konsultacji z moim przyjacielem Władkiem Putinem oraz naszymi ludźmi z Parlamentu Europejskiego i kupionymi sędziami z TSUE postanowiliśmy przeznaczyć na nasze wydatki skromną sumę 58 miliardów euro, która miała być dla Polaków, ale jak są głupi, to nie dostaną. A my dostaniemy to wszystko. Pozostaje tylko kwestia, jak to podzielimy i ile kto z tego dostanie. Na ile kto zasłużył.
Ja myślę, że porówno. Ja powinienem dostać najwięcej, bo bigosowałem najwięcej, no i wymyśliłem morzeła różowego.
No, Bronek tak, powinien dostać dużo, raczej bardzo dużo.
No najwięcej, bo bigos kosztuje, czekolada.
Tak, ale ja myślę, że Olek to też powinien dostać sporo, bo ma zasługi. Pił nie raz z Władkiem Putinem.
No powinienem. Ile ja na tą wódę wydałem? Władek to nie jest jakiś tam pizdryk unijny, co pije w naparstkach, no więc...
No to mamy podzielone. Bronek dużo, Olek więcej, a ja połowę tego, co tutaj mamy, a reszta to to, co tam spadnie na podłogę, to dla was. Stratni nie będziecie. No to fundusze unijne sobie podzieliliśmy. To co, poharatamy w gałę, czy teraz kasę dzielimy?
To może podzielimy.
Tak, dzielmy.
Ja mam tytuł.
Ale ja nie mam jakiś dźwig potrzebny.